Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma i we wtorkowych tajemnicach świata programu Pół żartem, pół serio kłania się pięknie Barbara Choroszy. Słuchaczom w Chicago, w Kanadzie, w całej Europie, w Australii i gdziekolwiek Państwo jesteście, ponieważ nasz kontakt, można powiedzieć, że jest już intergalaktyczny i z wdzięcznością przyjmuję wszystkie słowa miłe Państwa pod adresem naszego działania tutaj na tym terenie i wzajemnie również, a i stosowna pora ku temu, by wyrażać wdzięczność i dzielić się tymi odruchami serca, więc i w Państwa stronę przesyłam najserdeczniejsze, piękne pozdrowienia i podziękowania w imieniu całej załogi misji Faraon. Szanowni Państwo, dzisiaj będziemy sobie rozprawiać, czasu za wiele nie ma, tak to zwykle przed każdym świętem bywa, ale na temat muzyki, bo też i nie na próżno istnieje powiedzenie, że muzyka stroi duszę i łagodzi obyczaje, więc jeśli ktoś jest, a dużo ludzi jest w czasie obecnym rozstrojonych wewnętrznie, nie ma nic lepszego na czas obecny, jak nastroić się, jak instrument po prostu, ale muzyką właściwą. Zatem będzie nam towarzyszyć muzyka, temat której będę rozwijać sukcesywnie, nie tylko dzisiaj, ale również pozostaniemy sobie jeszcze w przyszłym tygodniu przy tym temacie, bo skądinąd w wielu aspektach naszego bytowania muzyka odgrywa bardzo ważną rolę. Szanowni Państwo, program, którego słuchacie, nadawany jest od poniedziałku do piątku ze stacji W P N A czternaście dziewięćdziesiąt A M w Chicago, tak naprawdę to na przedmieściach Chicago w miasteczku Oak Park. No i również nie tylko we wtorkowe wieczory, ale jak Państwo widzicie, kiedy tylko jest możliwość rozszerzenia tematu, który przygotowuje ludzi do wielkiej przemiany na ziemi, zajmuje on czas antenowy naszych spotkań.
Dzisiaj towarzyszy nam bardzo specyficzna muzyka w programie. Wiele czasu nie ma na rozwinięcie obszerne tematu, ale co najważniejsze, pod, pozwolę sobie skupić się i przekazać, przekazać Państwu na temat właśnie tej muzyki, która będzie powracać na antenę tego radia, tego programu. I powodem tego jest coraz częstszy Państwa odzew, zainteresowanie, pytania dotyczące zaciekawienia właśnie pewnych stanów umysłów, jak pewni ludzie są w stanie utrzymać samemu z siebie wątek długi nawet, obszerny wypowiedzi, logiczny przede wszystkim, nie posługując się materiałami wspomagającymi. Jak to możliwe? Czy to są tacy geniusze, czy to są jacyś specjalni ludzie, czy ktoś w tym pomaga i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, świadczy to y, znakomicie o Państwu. Już został u Państwa y, w pierwszym stopniu osiągnięty sukces, bo pojawiło się zainteresowanie, zaciekawienie. Po zaciekawieniu zawsze przychodzi poszukiwanie, bo człowiek sam też chce być właśnie taki, aby czuć się ze sobą dobrze, a ludzie, którzy panują nad swoim umysłem, nad swoimi emocjami, czują się ze sobą dobrze. Dlatego są wzorem i jak gdyby magnesem dla ludzi, którzy jeszcze nie nabrali biegłości w tym temacie. Więc po etapie poszukiwania właściwym jest, aby nadszedł czas nauki, bo samo się nic nie zrobi, to Państwo wiecie. Owa koncentracja, która fascynuje ludzi. Koncentracja nie tylko dzieci indygo, nie tylko przybyszów, nie tylko geniuszy, których się nazywa, chociaż i tutaj polemizowałabym z tym terminem, ale mili Państwo, najważniejsza jest ciekawość i sięganie po wyżyny samego siebie. I właśnie dzisiaj chciałam króciutko zainteresować Państwa, pobudzić przynajmniej zainteresowanie, czy może podpowiedzieć pewien dział wiedzy, który może bardzo wydatnie pomóc osobom poszukującym osiągać wysoki stopień koncentracji, skupienia, porządkowania swojego umysłu, otwierania dróg samokontroli emocji również, bo jak podkreślam często, a głównie jest to tematem naszych spotkań przygotowujących ludzi do wielkiej przemiany na ziemi, spotkań otwartych, misji Faraon, jedno z drugim iść w parze musi, serce i umysł. I jest to, proszę Państwa, ze wszech miar dobre, ponieważ tak dla zachęty mogę powiedzieć, że pomaga również przy szybkim uczeniu się wszystkiego, co tylko Państwo potrzebujecie zgromadzić i zakonotować w swoim umyśle. Korzyści jest bardzo dużo, ponieważ Harmonika muzyki, tej muzyki właściwej, o której dzisiaj słóweczko chociaż wspomnę, porządkuje również zdrowie człowieka na poziomie komórkowym, uzdrawia wszelkie zachwiania psychosomatyczne. Więc nie na próżno istnieje powiedzenie, że muzyka stroi duszę i łagodzi obyczaje. I jeżeli człowiek się czuje rozstrojony wewnętrznie, czuje się źle poprzez właśnie takie rozdygotane emocje z różnych powodów, bardziej mm, uświadomionych czy mniej, bo nie zawsze człowiek jest świadomy, dlaczego jest taki podenerwowany. Jest to, proszę Państwa, na skutek braku wystarczającego obserwacji samego siebie. No i oczywiście wiedzy, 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 do której namawiam serdecznie, bo najpierw wiedza, potem praktykowanie, a praktykowanie czyni mistrza. Dlatego tego kierunku względem uszlachetniania i wznaszania, wznoszenia siebie nie da się obejść inną drogą. Taki jest proces naturalny i wielu ludzi wspaniale sobie z tym już radzi i wspaniale sama zdobywa wiedzę, bo tutaj ten własny wysiłek jest głęboko pożądany. Mili Państwo, czemu ten temat? Otóż jesteśmy przed dniem, przed świętem Dziękczynienia, więc postanowiłam troszeczkę dobrać i zasymilować temat adekwatnie do aktualnego czasu, bo jest prawdą, że tak jest, konsumpcyjna, konsumpcyjna część ludzi nie za bardzo będzie sobie się nawet skupiać na tej duchowej stronie tego dnia szczególnego w najbliższy czwartek i zresztą każdego takiego świątecznego dnia. Bardziej <clears throat> ludzie będą zabiegani, skupieni na radościach cielesnych, odpoczynku po wielu trudach życia dnia codziennego. Ale wielu ludzi bardzo...